Moi drodzy, w ostatnim czasie w mediach wiele było artykułów o tym, no, że coraz więcej Polaków sięga po akt apostazji. Coraz więcej Polaków odpływa z Kościoła, odrzucamy Jezusa, odrzucamy Kościół. I był taki ogólny entuzjazm. W końcu Polacy zmądrzeli. I tak w kontekście tych artykułów różnych zacząłem się zastanawiać, z czego to wynika, że my często niestety porzucamy Kościół, porzucamy Jezusa. Jakie są powody tego, że właśnie odrzucamy Pana Boga? I tak się zacząłem nad tym zastanawiać i odnalazłem trzy główne powody. Pierwszy powód: zły przykład. My księża, biskupi, rodzice, dzieci, sąsiedzi, wszyscy niestety często dajemy zły przykład. I żyjemy nie jak uczniowie Jezusa, tylko jak, no, momentami jak uczniowie diabła. I wszyscy inni na to patrzą. I jak mają iść za nami, kiedy głosimy Jezusa, a żyjemy jak dzieci diabła? Dalej ten zły przykład jest jeszcze szerszy, bo zobaczcie na dzisiejszą kulturę. Filmy, seriale, media, różne właśnie konteksty społeczne. Wszędzie jest promowany zły przykład. Modne jest bycie dzieckiem diabła, a nie bycie dzieckiem Jezusa, bycie dzieckiem Pana Boga. I to jest właśnie pierwszy powód, dla których odpływamy dzisiaj często z Kościoła, bo nie mamy dobrego świadectwa, tylko mamy zły przykład. Drugi powód: brak doświadczenia Pana Boga i brak doświadczenia Kościoła. My dzisiaj często mamy wiedzę. Wiedzę o Jezusie, wiedzę o Panu Bogu, wiedzę o Kościele, ale z tej wiedzy nic nie wynika, bo nie mamy doświadczenia. Coś tam słyszeliśmy, że tam Pan Bóg jest, że Kościół to jakiś tam jest, jedni słyszeli jedno, inni coś innego, mamy jakąś wiedzę, ale to jest nieważne, bo nie mamy żywego doświadczenia Pana Jezusa i Kościoła. Nawet niestety, ale i w Kościele często ci, którzy chodzą co tydzień na mszę, nie mają doświadczenia Jezusa i nie mają doświadczenia Kościoła. Przeżywają jakąś wiedzę, jakieś tradycje lokalne, to, że gdzieś tam babcia mówiła, że trzeba chodzić, to czasem pójdę, ale nie ma spotkania z Jezusem i nie ma doświadczenia Kościoła, który jest wspólnotą bliskości osób. I trzeci powód, dla którego odpływamy z Kościoła: przywiązanie.
Jesteśmy przywiązani do naszej pracy, do naszego myślenia, do naszych różnych wzorców, do naszych relacji różnych, do naszej pasji, naszego hobby i boimy się, że Pan Bóg nam to chce zabrać. Młody chłopak chciał pójść na księdza, ale zaczął się zastanawiać. Mam tyle różnych talentów, taki potencjał. No nie, nie, przecież jak pójdę na księdza, to to wszystko stracę. Pan Bóg to zabierze. Młodzi małżonkowie mają takie poczucie, no chcemy mieć dziecko, ale przecież tak dobrze idzie nam w pracy, życie zawodowe się toczy, musimy to rozwijać, bo, bo jest dobry czas właśnie na to życie zawodowe i rezygnują z dziecka, bo się boją, no przecież dziecko im zabierze ten potencjał zawodowy. I my często właśnie w taki sposób odrzucamy Pana Boga, bo się boimy, że Pan Bóg nam coś zabierze, bo jesteśmy przywiązani do tego, co jest, do tego, co jest dla nas ważne. I tu się zatrzymajmy. Czy Pan Bóg na pewno chce nam coś zabierać? Czy Pan Bóg chce nas obnażać z czegoś, z czegoś, co jest dobre? Przyjrzyjmy się temu. W Ewangelii jest taka scena, gdzie Szymon i Andrzej, bracia, łowią ryby. I przychodzi do nich Jezus, mówi: pójdźcie za mną. I tu padają naprawdę bardzo ważne słowa. Od teraz będziecie rybakami ludzi. I mnie to słowo bardzo urzeka, bo zobaczcie, kim jest Szymon i kim jest Andrzej. Ich całe życie to jest bycie rybakami. Ich tożsamość jest przeniknięta łowieniem ryb. Wszystko, co potrafią, to łowić, wypływać na jezioro. I to są ich talenty, to jest ich pasja, to jest ich właśnie całe życie. I przychodzi Pan Jezus i nie mówi im, wiecie co, jesteście beznadziejnymi rybakami. Nikogo nie obchodzi, że, że macie takie talenty, że macie takie pasje, że to jest wasze życie. Pan Jezus im tego nie zabiera, tylko to wykorzystuje. Mówi, słuchajcie, jesteście świetnymi rybakami. Macie piękne talenty, macie piękne pasje. Wykorzystajmy to w dobrym celu. Do tej pory łowiliście ryby, teraz będziecie łowić ludzi. Wszystkie talenty, które macie, to wszystko się przyda. To wszystko jest ważne, to wszystko jest piękne i ja to wyeksponuję, mówi Jezus. Ja to uświęcę. Ja zrobię z tych talentów coś niesamowitego. I to powinna być właśnie dobra nowina dla nas.
Że Pan Bóg niczego nam nie chce zabrać. Pan Bóg, skoro nas stworzył, skoro dał nam jakieś talenty, jakiś pas, jakieś umiejętności, to dał to po coś, z jakiegoś powodu. I pytanie nie jest do końca, jakie masz talenty, bo to nie jest problem, jakie ty masz talenty, jakie masz umiejętności, jakie masz zdolności. Problem w relacji z Panem Bogiem leży zupełnie gdzie indziej. Pytanie jest, jak my wykorzystujemy to, w czym jesteśmy dobrzy. Jak my wykorzystujemy nasze zdolności, nasze talenty, nasze umiejętności. Bo można być świetnym matematykiem, świetnym finansistą, finansistą i można być złodziejem. A można być gościem, który będzie zarabiał pieniądze po to, żeby budować piękne, dobre społeczeństwo. Jeżeli ja wykorzystuję swoje talenty do złych rzeczy, no to będę niszczył ten świat i niszczył siebie. A jeżeli ja wykorzystuję swoje talenty dla miłości, dla dobra, dla godnych rzeczy, no to wtedy buduję Królestwo Boże. Wtedy jestem uczniem Pana Jezusa. I kiedy idę za Jezusem, to co się dzieje? To Pan Bóg oczyszcza moje cele, oczyszcza moje intencje. Że ja tym dłużej jestem z Jezusem, tym bardziej Go słucham, tym mniej wykorzystuję swoje umiejętności i talenty do złych rzeczy, a tym bardziej wykorzystuję to, co mam pięknego dla zbawienia świata, dla budowania Królestwa Bożego i dla budowania swojego szczęścia. I to jest właśnie to piękne działanie Pana Boga. To jest dobra nowina, że Bóg chce wykorzystywać to, co w nas jest piękne, co w nas jest dobre i chce to pomnażać i chce właśnie z tych naszych talentów, z tych naszych dobrych rzeczy, które w nas są, budować właśnie Królestwo Boże, budować piękne społeczeństwo. Zatem nie bójmy się iść za Jezusem, bo Pan Bóg nam naprawdę niczego nie zabierze. Jak ty coś lubisz robić, jak masz piękny talent, Bóg ci tego nie odbierze. Bóg to wykorzysta, że jeszcze bardziej będziesz szczęśliwy czy szczęśliwa z tego talentu i z tego dobra, które masz. Pamiętaj właśnie na koniec jedną rzecz, że Bóg, On zabiera tylko jedną rzecz. Zabiera z nas zło, niszczy zło. A wszelkie dobro, które istnieje, Bóg chce pomnażać, Bóg chce uświęcać, Bóg chce sprawiać, żebyśmy byli samym czystym dobrem. I właśnie to jest powód, dla którego uważam, powinniśmy trwać w Chrystusie i w Kościele. Bądź człowiekiem Kościoła, bądź człowiekiem Jezusa, to będziesz wtedy człowiekiem uświęconych i pięknych talentów.